Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Po to ten kanał jest, żeby Wam pokazywać różne deki, różne strategie. Pokażę Wam mój odświeżony, stary, bardzo stary deck, którym grałem. Troszeczkę tam go odświeżyłem. I w końcu zobaczcie, 4001 pucharek. W końcu udało mi się przebić 4000 pucharków. I mam zamiar właśnie Wam pokazać deck, który grałem. Pokażę Wam walkę o 4000, tą, którą stoczyłem, żeby wejść na 4000. Chociaż nie była jakaś super ekstra, ale Wam pokażę. I pokażę Wam też inną walkę, w której troszeczkę już będzie się coś działo. Troszeczkę omówimy deck, jak ja mniej więcej go wykorzystuję. Zobaczycie w niektórych walkach. W końcu 4000. Ale jeszcze zanim to wszystko zacznę, dziękuję za wszystkie miłe komentarze pod filmem odnośnie 2000 subskrypcji. Naprawdę robicie bardzo dobrą robotę. Staram się, a raczej każdemu odpisać coś pod tym filmem. Mało czasu jest ostatnio, ale staram się. I wiem, że was przybywa i coraz więcej tego wszystkiego będzie, ale tak jak będę mógł, tak będę się starał odpisywać, naprawdę. I proszę nie piszcie do mnie na Facebooku, żebym wam ułożył deck albo coś, bo co z tego, że ja wam ułożę deck, jak ten deck trzeba naprawdę ograć, ale też dużo tego piszecie i ja po prostu nie dam, już tam dziesiątki wiadomości mam, nie dam radę każdemu deck ułożyć. Będę próbował się kupić na tym, żeby na YouTubie właśnie nagrywać różne deki. Niebawem wraca seria Szkodnika, ponieważ wcześniejsze jego powtórki miałem, straciłem. Miałem problem z dyskiem, ale już też można powiedzieć, że parę odzyskałem i dał mi nowe z drugiego swojego konta. Też wam pokażę, troszeczkę omówimy. Dla mnie Szkodnik celebryta, o, tak będzie tytuł, bo lubi być pokazywany. Dobra, wracamy do deku, który udało mi się wbić 4000 pucharków. Przed tym, zanim zacząłem ten deck używać, miałem 3600, 3600 albo poniżej. Coś takiego miałem. I przeskoczyłem w końcu na inny deck, na mój stary. Mówię, a pogram sobie moim starym deckiem. Zmieniłem tylko jedną rzecz, już wam pokazuję. Tak ten deck wygląda aktualnie. Tak, Mega Minion pojawił się w składzie. Powiem wam szczerze, że właśnie odkąd ten Mega Minion ten skład skoczył, to właśnie zacząłem lepiej tym deckiem grać. Te minionki też robiły swoją robotę, ale Mega Minion jest lepszy. Mówcie co chcecie, piszcie co chcecie, możecie mi tam dać minusa, plusa, co chcecie, ale Mega Minion dla mnie jest po prostu rewelacyjną kartą. W skład jeszcze wskoczył Ice Wizard, chociaż często go w tym składzie wykorzystywałem, i Miner. O tyle co Miner i Princessa w tym składzie muszą być, bo są po prostu niezastąpione.
O tyle Ice Wizarda da się czymś zastąpić. Nie próbowałem jeszcze kombinować z innymi kartami pod niego, ale myślę, że można by było tutaj wstawić Ice Sprite'a albo, no nie wiem, trzeba by było pokombinować. Ale on jest tutaj też użyteczny, ale to jest karta legendarna, którą da się w tym talii zastąpić. Goblinki. Gobliny rewelacyjne w obronie. Po prostu w obronie. No Royal Giant to wiadomo, atak. Lubię jednak deki z tankami. Lubię po prostu takie cięższe deki. Chociaż on nie jest drogi, ale taki chodzi o właśnie tanka, który drogi jest. Barbarzyńcy skoczyły na level 12. Dużo to już pomogło mi. Level 12 już jest troszeczkę lepszy niż 11. No zawsze każdy level jest lepszy. Więc to też mi dużo pomogło. Barbarzyńców wykorzystuję w obronie, a czasami wspieram właśnie atak z Royal Giantem. No Mega Minion to wiadomo, staram się połączyć Royal Gianta i Mega Miniona, że idzie Giant, a nad nim Mega Minion, który tam rozbija powiedzmy Valkyrię, Mini P.E.K.K.A albo coś, albo coś. Więc w ten sposób staram się grać. Miner w tym składzie jest wykorzystywany jako kontra właśnie na Princessę, albo na przykład muszkieterka, która idzie, to też ją kontruje, która tam z tyłu próbuje coś nawalać. Więc w ten sposób. Zap, no to wiadomo do czego jest Zap, do zerowania Inferno, do zerowania celu na przykład Royal Gianta, żeby skierować go gdzie indziej, chociaż ja nie mam budynku, więc nie mam gdzie go kierować. Do rozładowania Sparkiego, do rozbicia różnych spamów, do osłabienia hordy minionów. No ma wszelakie zastosowanie ten Zap, więc jest w tym składzie. No tak wygląda talia, która dała mi 4000 pucharków. Od 3600 do 3,5 można powiedzieć, poszedłem w górę właśnie tym deckiem ostatnio. Zdarzają się przegrane, ale jest większość wygranych, no inaczej bym nie zrobił tych 4000. Więc przechodzimy do walk, pokażę Wam, jak mniej więcej to wygląda w walkach. Na początek pójdzie walka moja o 4000 pucharków. Ta walka decydowała właśnie o moich 4000. Chociaż nie była jakaś wymagająca, przeciwnik jakoś ospale grał, bo gdyby mi stawił większy opór, to może by było trudniej. I zobaczcie, mam tu princessę, idzie muszkieterka i tą muszkieterkę zaraz postaram właśnie się minerem tutaj skontrować. I tu poszła już Hog Rider. I zobaczcie, te super gobliny tam obiły mojego minera, ale tutaj barbarzyńcy poradzą sobie z tą muszkieterką. Princessa też na odległość jeszcze pomaga. No i mamy w ataku Royal Gianta. Tutaj da Ice Sprite'a i dał jeszcze Kanona, ale zobaczcie, barbarzyńcy, princessa to wszystko już rozładowało. Royal Giant może obijać wieżę, tu princessa, Mega Minion, on zapował mnie. No ale tutaj Mega Minion sobie i princessa poradzili.
Więc jest ok, ta princessa tutaj i zap jednocześnie poszły i ta jego princessa padła. No i on teraz znowu tą muszkieterką próbuje. Ja sobie ją goblinami rozbiję tą muszkieterkę. I zobaczcie, jak ładnie pójdzie. Tu jeszcze wieża pomogła. Jeszcze goblinki dojdą do wieży. Jeden doszedł, dwa razy zadał cios. Już jest 858 hapsa na wieży przeciwnika. No i on znowu tym Hog Riderem biednym próbuje tutaj barbarzyńcy princessa rozbijają w pył. To wszystko tam małe ciosy zadał. No ale udało się to jakoś rozbić. Tutaj minera postanowiłem nie wykorzystać. Właśnie minera sobie zostawiłem na tą princessę, która tam jest z tyłu. Zaraz ją będę próbował kontrolować. Tutaj już moje Royal Giant idzie, a on tego kanona troszeczkę za późno postawił, więc nie zapuje mnie, ta wieża zaraz padnie. Teraz mnie zapował na tego kanona. Mój Royal Giant pada, ale już wieża 228 hapsa. Tu próbuję się jeszcze goblinami bronić, ale już też na niewiele mu się to zdaje. Ma 74 HP. Lubię tą ostatnią minutę właśnie tym deckiem grać, ponieważ bardzo szybko to idzie. I zobaczcie, strzała princesy i mam już 1 do 0. Po prostu przeciwnik, sami widzicie, nie dawał jakiegoś wielkiego oporu. Tutaj już postanowiłem się bronić, bo co mi innego zostaje. Walczyłem 4000 pucharków, chociaż przeciwnik, no mówię, tutaj tą princesę właśnie zobaczcie, minera, konta princesa, ale nie dało to nic, teraz zapuję ją i nic będzie tutaj mnie zapował na kanona, ale po prostu próbuję się bronić. No jakoś mu to niemrawie idzie. Dla mnie tym lepiej. 4000 pucharków pierwszy raz w mojej karierze. Tutaj jeszcze ognistą kulą próbuję rozbić moich barbarzyńców, się spodziewał i prawidłowo to zrobił, ale niestety 12 poziom nie tak łatwo ubić. Troszeczkę Hog Rider robił mi wieżę, tutaj próbuję znowu muszkieterkę, już się bawię nim. Ostatnie 5 sekund. I 4001 stało się faktem po tej walce. Lecimy do kolejnej walki. W tej walce przeciwnik będzie grał na Lawę Handa. Też nie jest źle. O ile uda się odciągnąć obstawę Lawę Handa, to Mega Minion bardzo sobie dobrze radzi właśnie z lawą. Jest naprawdę bardzo rewelacyjny na lawę, na smoka, na tego Baby Dragona. No i zobaczcie, już leci Lava Hound, Ice Wizard. Tu z początku nie wiedziałem właśnie, że ma i tego Ice Wizarda puściłem, mogłem sobie zostawić. Ale tutaj minerem kontruje jego Ice Wizarda. Tam jeszcze jest ten jego Mega Minion. Bardzo dobre połączenie Lava Hound i Mega Minion. Ale zobaczcie, tu już mój Mega Minion leci na tą Lawę Hound. Tam jeszcze próbuję goblinami odwrócić uwagę od tego Mega Miniona od mojego. No tutaj już mi wieżę mocno poobija.
Tutaj się troszeczkę zgapiłem, ale i tak nie jest źle. Naprawdę Mega Minion jest rewelacyjny na Lawę Hound. Jeżeli uda wam się, właśnie tak jak ja zrobiłem to goblinami, odwrócić uwagę powiedzmy od tego Mega Miniona, jego obstawy albo hordy minionów minionków, to wy tym Mega Minionem jesteście już tak powiedzmy na 70% pewni, że ta Lava Hound tam padnie. A jeszcze jak macie Princessę z Zapa, to ta lawiontka już łatwo rozbić. Mówię, no Mega Minion po prostu dla mnie jest rewelacyjny. I tutaj ja już zaatakowałem Royal Giantem. Tutaj zobaczcie, te gobliny obijają Ice Wizarda wieżę. To ta lawa tutaj, zaraz zobaczcie. Lawa Hound zostaje mocno obijana przez Mega Miniona. Tu jeszcze spowolnię Ice Wizardem. Tu zapa mam naszykowanego. Zapowałem troszeczkę te Mega Miniony tutaj jeszcze i znowu wieża praktycznie, no nie, zaraz padnie. Ale udało się ten większy atak powstrzymać. Tu princessa z tyłu rozbija. Jest 1 do 1. Ja się niczym nie przejmuję. Czekam na tą ostatnią minutę, ponieważ tym deckiem na ostatniej minucie po prostu można zrobić tak, żeby przeciwnik nie miał chwili oddechu. No i tu jego Mega Minion. Zaraz się na pewno pojawi właśnie lawa. Tutaj go można było się spodziewać, że będzie szedł standardowo, ale zobaczcie. Mój Royal Giant odwraca uwagę już tutaj od tego Mega Miniona. Princessa dobija trochę tą lawę Hound. No tutaj idzie teraz potężny atak. Idą dwa Mega Miniony. Tu barbarzyńcy odwracają uwagę, zobaczcie. Udaje mi się tutaj właśnie odwrócić uwagę od wieży tymi barbarzyńcami. I to właśnie było na celu. I Mega Miniony, wszystko zostało rozbite, zobaczcie. Naprawdę, to, że puściłem barbarzyńców, było celowe. Odwróciłem uwagę tych lawiontek i wszystkiego od mojej wieży. I to mi dało właśnie przewagę w obronie. I w tej chwili zobaczcie, Miner, Royal Giant, tutaj barbarzyńcy, to wszystko pobijałem, hordę zapem, miał słabą hordę. Tutaj znowu odwracam uwagę. Ten Mega Minion zaraz spadnie przez moją wieżę. Tu znowu odwracam uwagę. Princessa została sprzątnięta kulą, mój Miner poleciał na wieżę. I zobaczcie, tutaj znowu leci horda. Zapujemy ją. Tak. Tutaj już, no po prostu przeciwnik już tutaj nie miał szans. Ten Royal Giant teraz już po prostu sprzątnie tą wieżę. No miał pecha po prostu przeciwnik, że trafił na mnie. Ostatnio dobra forma, udało się. A pokażę wam jeszcze jedną walkę. No i mamy kolejną walkę. Tutaj wam pokażę, przeciwnik grał Sparkim i Giantem. No niestety też mu się nie powiodło. Po prostu Mega Minion na Sparkiego też jest rewelacyjny. Dosyć szybko sobie z nim radzi. Jeżeli nie ma obstawy za bardzo, uda nam się to wszystko rozbić. Mega Minion po prostu Sparkiego też ładnie rozwala.
No i tutaj już buduje atak, Princessa, Mega Minion, Royal Gianta. Ten Royal Giant troszeczkę jeszcze tutaj wstrzyma tego Gianta jego, chociaż tego Gianta zaraz tu sprzątną. Sparki się trochę zatrzymał i dobrze. Obija mi tego Royal Gianta, ale tutaj zobaczcie, Minerem próbuje właśnie odwrócić jeszcze uwagę, żeby Mega Minion mógł Valkyrię wykończyć. I w tej chwili tu princessy dwie porozbijają to wszystko, Mega Minion. Ten Miner naprawdę był tam celowy, żeby wstrzymać tego jeszcze Sparkiego, żeby ten Sparki nie szedł jeszcze na wieżę, żeby ten Mega Minion mógł tą Valkyrię dokończyć i wtedy tam można było podziałać ze Sparkim. Czasami lepiej poświęcić jedną jednostkę, żeby wstrzymać inną i zrobić własną kontrę. Tak samo jak widzieliście w poprzednim filmiku, ja użyłem barbarzyńców do odwrócenia po prostu uwagi od mojej wieży, gdzie udało się te ataki jakoś wybronić. No i tutaj znowu przeciwnik próbuje, idzie Giant barbarzyńcami, zaraz trzeba będzie to szybko właśnie rozbić, nie dopuścić go do dużego damage'u na mojej wieży. I udało się, ta Walkiria też zaraz padnie tutaj Sparki, bo niestety trochę tym zapem poleciałem. Tutaj te moje barbarzyńcy zaraz zostaną sprzątnięci, ale zobaczcie, teraz trzeba tego Ice Wizarda szybko zniszczyć, ale nie udaje się go. Sparki sobie poradził, ale zobaczcie, Mega Minion, Ice Wizard już padł i zobaczcie, Mega Minion, da radę? Oczywiście, że da. No mówcie co chcecie, Mega Minion jest dla mnie rewelacyjny, nie, odporny na strzałki, odporny na kule, nie da się go tak prosto sprzątnąć. To po prostu daje duży sukces. I tutaj barbarzyńcy troszeczkę poobijani, no ale już tu przeciwnik też nie ma chyba za dużego pomysłu, jak się przedrzeć. Tutaj jego Ice Wizardów obijam, Miner poleciał tam na wieżę, ją poobijam, Sparki się pojawił. Sprzątnie mi niestety, ale właśnie dużo wieża została obita, 188 HP zostało. Tutaj trzeba się bronić. Wieża zaraz zostanie sprzątnięta, trochę Sparki zostanie wstrzymany. Tutaj Ice Wizard i gobliny sprzątają tego Gianta. No i zobaczcie. To po prostu tu zapowałem właśnie, zobaczcie, zapa i od razu barbarzyńcy poszły na Sparkiego, odwrócił uwagę też innych jednostek. Przeciwnik bez szans. Ten deck dla mnie jest na razie udaje mi się większość walk wygrać. Naprawdę jest rewelacyjny.
I tak jak Wam mówiłem, tym deckiem udało mi się wbić 4001 pucharków. Tym deckiem zyskałem 500, no można powiedzieć 500 punktów na ostatnich dniach. Jest ten deck rewelacyjny. Jeżeli Wam się przyda, używajcie go, nie ma problemu. Nie wiem, czy ten deck ktoś używa. Ja przeważnie staram się sam deki komponować, więc prawdopodobnie ktoś na pewno ma ten sam deck, bo dużo ludzi w to gra. Ale ja bynajmniej nie spotkałem podobnego. Jeżeli Wam się przyda, używajcie go. Trzeba go tylko, pamiętajcie, ograć. Grajcie na treningu ze znajomymi, grajcie sobie te challenge klasyki, bo ja je traktuję po prostu jak treningi. Na nich sobie można pograć. Chociaż tu są inne levele. Na arenie ten deck się sprawdza, na challenge'ach troszeczkę mniej. Na arenie jest level rewelacyjny. Jeżeli się Wam podobał ten film, ten deck coś Wam pomoże. Wiem, że są trzy legendy. Dajcie lajka lub komentarz. Naprawdę to bardzo pomaga w rozwoju kanału i motywuje. A ja na razie to wszystko. Niebawem kolejne deki, kolejne omówienia, kolejne walki. Deck Szkodnik niedługo wraca. Prosicie mnie o deki z lawą i ze Sparkiem. Ze Sparkiem mogę spokojnie Wam coś niebawem nagrać. Podejrzewam 2-3 deki pokazać. A z lawą ci, co mnie śledzą, wiedzą, że sam szukam dobrego deku pod lawę. Czy znajdę taki? Zobaczymy. Chyba tu jeden mam. Na razie parę treningów nim pograłem. Może się tym dekiem jeszcze pogra. Zobaczymy. Na razie to wszystko. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Dziękuję, że jesteście. Pozdrawiam Was wszystkich, każdego z osobna.